Elo mordeczki, nie wrzucałem nic dawno na YouTube'a, więc stwierdziłem, że nagram na szybko wam pick'em z zbliżającego się yy, Majora w Londynie, w sensie z pierwszej fazy. Nie będę przedłużał, bo nie mam dużo czasu, ale przy okazji powiem, że z, już dzisiaj albo jutro pojawi się vlog z bootcampu ostatniego w mojej nowej drużynie ago esports. Ale dobra, nie przedłużając, lecimy. trzy zero. Dla mnie są dwa typy, Astralis oraz Liquid. Mimo że North wygrało, to jeszcze bym ich tutaj jakoś w miarę faworytów takich wielkich nie stawiał. Więc tutaj dałbym Team Liquid. Dalej zero trzy. Też bym tutaj widział dwie drużyny. Byłoby to Spirit oraz Vega Squadron, tak mi się wydaje. Ale graliśmy dużo P C W ostatnio i Spirit sprawowało się według mnie najsłabiej. Więc dałem na zero trzy tutaj Team Spirit. Chociaż na Majorze oczywiście może być inaczej. Ok, mamy siedem slotów na teamy, które wyjdą z grupy. Lecimy po kolei. Gambit myślę, że nie da rady, Vega raczej też nie. Big Space Soldiers na razie poczekajmy. Astralis to jest pewniak, wiadomo. North również. Virtus raczej na razie nie. N I P pewniak. Według mnie. Hellraisers z Woxiciem uważam, że to też jest pewniak do wyjścia z tej grupy. Woxic robi tam dużą przewagę. No i tu zaczynają się schodki. Mamy Renegades, Optic, Rogue i Tyloo. Dużo drużyn jest według mnie bardzo równych i każdy tutaj może powalczyć o te trzy sloty. Ale e, wiadomo, trzeba zaryzykować i coś postawić. Po kolei Gambit uważam, że raczej nie da rady, Vega nie. Big, tu bym się zastanawiał między Big a Space Soldiers. Uważam, że Big, mimo że dobrze zagrało w Kolonii, tym razem nie da rady wyjść. Virtus też bez formy było. Ze Snatchim dużo nie trenują, więc no nie ma co ukrywać, że raczej może być ciężko. Dobra, na pewno dałbym tutaj Renegades, bo uważam, że Australijczycy zawsze grają na jakimś tam poziomie w miarę dobrym. Tyloo mimo wszystko raczej bym odpuścił. Optic. Team, który ma wielki potencjał, wjeżdża. Mają dobry skład, mimo że sobie nie radzili ostatnio, to uważam, że w końcu muszą się przełamać i to może być ten major. Został nam jeden slot i dużo dobrych teamów typu Space Soldiers, Big, Virtus czy Tyloo. No ja bym tutaj, no ja wiadomo, to jest zawsze ryzyko, bo może być różnie, ale zaryzykowałbym troszkę bardziej. Pewnie większość dałaby Big w tej chwili albo Virtus. Ja bym raczej dał Space Soldiers. Czuję, że Xantares i Calyx i reszta znowu wrócą na dobre tory. Więc to, to były moje piki. Możecie pochwalić się w komentarzach, jakie wy macie, czym się różnią od moich. No i w sumie to tyle. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się. Wkrótce nowe filmiki, tak jak mówiłem. No i turniej w Montrealu, gdzie możecie trzymać za nas kciuki, w sensie za mój nowy zespół. Będzie w sumie się rozgrał w trakcie, gdy będzie trwała ta faza majora. Także dzięki i trzymajcie się. Elo, cześć.